A teraz co się odpierdala?
Ludzie... Lu...
No teraz muszą wysłać, no zobacz ile zostało. Teraz zostało kurwa dwa...
Stary, jak oni wcześniej zgarnęli telefon, ktoś zgarnął za, sze...
Tu już musi ktoś wygrać, to już ktoś musi wygrać.
za sześćset pięćdziesiąt złotych, to teraz...
Daj, daj!
Ja pierdolę!
Ile będzie?
Teraz, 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 teraz kto zdąży wysłać?
Ile będzie?
Kto zdąży?
Przejdzie przez...
Kto zdąży wysłać? Kto zdąży teraz wejść? Kto teraz zdąży wejść?
Trzy...
Kto zdąży wejść?
Trzy tysiące dziewięćset dziewięć!
Kto zdąży wejść? Nie może być powyżej pięć tysięcy dwieście!
To już jest koniec, to jest już koniec.
Nie może być powyżej pięć tysięcy dwieście! Teraz kto wejdzie?
Nie może, nie mo...
Kto wejdzie? Nie może być powyżej pięciu tysięcy dwieście.
To jest końcówka, nie?
Teraz kto wejdzie, kto zgarnia iPhone'a? Kto zgarnia iPhone'a? Kto zgarnia iPhone'a?
No to...
Kto zgarnia iPhone'a? Kto to zgarnia?
Teraz jest pewność, że zostały
Teraz, teraz pytanie, kto to zgarnia? Kto to zgarnia? Kto to zgarnia? Kto to zgarnia?
tak naprawdę dwoma donatami za pięćset.
Za trzy złote teraz zobacz, co się sypie, każdy sypie trzy złote, każdy! Zobacz, co się dzieje! Tu kurwa, zobacz ile jest w kolejce donate'ów. Patrz, co się odpierdala, każdy sypie trzy złote.
O Boże, ej, ale to zaraz ktoś wygra i, i tak będą w kolejce donaty.
Każdy sypie... Albo to, to jest... O ja pierdolę, co się odpierdala. Co się odkurwia? Co się odpierdala? Każdy sypie po trzy złote. O ja pierdolę, mocne, to jest fuj.
No bo my
Wszyscy sypią po trzy złote, kurwa stary, to jest koniec.
wjecha wjechaliśmy na taki pułap, gdzie mają dużą szansę.
To jest koniec, kurwa, to jest koniec.
Ale jak zgarnęli wcześniej telefon...
Teraz kto wejdzie z dużym donatem, teraz kto wejdzie z dużym donatem wygrywa.
Jak, zga...
Kto wejdzie z dużym donatem wygrywa.
jak zgarnęli wcześniej telefon za sześćset pięćdziesiąt złotych, teraz mają okazję wygrać znowu.
Teraz kto wejdzie, ale stary, teraz kto wejdzie z dużym donatem wygrywa, to na pewno.
Tutaj kwota jest na pewno większa, ale teraz w ka- teraz teraz ktoś wjeżdża z donatem i jest
Kto teraz, kto teraz wejdzie z dużym donatem? Kto wejdzie z dużym donatem?
Kamilo.
koniec. I jest koniec.
Kto wejdzie z dużym donatem?
I jest koniec gry.
Ciekawe, kto przekroczy cztery tysiące, nie?
Kto wejdzie z dużym donatem?
Jest koniec gry, nie? Jest koniec gry po prostu.
Myślę, że...
Ale dobry ten live, ten, ten live jest chuj dobry. Kto wejdzie z dużym donatem?
Ale on musiał długo... No ten pierwszy tysiąc to jest najgorszy, nie?
Teraz kurwa pytanie, kto wejdzie z dużym donatem?
Ten pierwszy tysiąc?
Dobra.
Ten pierwszy tysiąc rozpoczyna grę, nie?
Piszcie na czacie, ile to może być.
Ile to może być? Kurwa, piszcie, piszcie, piszcie. <laughs> Oj, koniec gry. Koniec kurwa gry. Zaraz będzie koniec.
Piotro!
I teraz kurwa, teraz, teraz jest koniec.
Piotro! Dobra, dobra, dobra!
Koniec, tu musi być koniec.
Teraz jest koniec!
Tu musi być koniec.
Ojoj, o nie, o nie,
To jest kurwa koniec.
Dobra!
ojoj, oj.
Os...
Dobra.
Ile będzie? cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt dwa!
Zapełni, koniec? Zapełniło?
cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt dwa.
O, albo ostatni, albo ostatnie dwa donaty, tak duże i sto procent.
Nie. To jest kwestia...
To jest sto procent. Teraz kto wyśle po pięćset złotych wygrywa.
sto...
Kto wyśle pięćset złotych wygrywa. No to jest koniec. To kurwa, tu już nie ma możliwości. Tu już kurwa nie ma możliwości.
To niech się... To dawaj, no niech ktoś wyśle teraz szybko.
Zbigniew!
Ej, wyśle ktoś teraz i wygrywa.
Tu już nie ma możliwości, no tak.
Ej, ten kto wyśle teraz pięćset złotych wygrywa.
Stary, jest cztery i pół na liczniku. cztery tysiące pięćset jest na liczniku.
Teraz ktoś wysyła pięćset złotych i wygrywa.
O ja pierdolę, teraz no musi być koniec, musi być koniec.
Jest pięćset złotych i koniec gry.
sto procent!
I to jest już koniec.
sto, sto
sto procent. Kto wyśle
I to jest już koniec.
procent!
pięćset złotych wygrywa.
I to jest już koniec.
To jest koniec.
Komar! Komar!
Masz, jest.
Komar!
Dobra, zobaczymy tą kwotę.
Autu tu.
Wygrałeś, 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 wygrałeś.
cztery tysiące dziewięćset złotych było na kartce. Gratulacje, wygrywasz iPhone'a.
Jest!
Ostatniego Samsunga oddaliśmy za sześćset pięćdziesiąt złotych, tego oddajemy za cztery tysiące dziewięćset.
Udało się. Wyszło to. Weszło to. I wyszło.
Ale kurwa gruba, to była tak kurwa gruba gra, że to chuj. Gramy jeszcze raz?
Ale o co ty chcesz grać?
Gramy jeszcze raz? O pięć koła.
O co?
Zagramy jeszcze raz?
Nie wiem.
Zagramy jeszcze raz czy nie?
Jest mocno.
Ale znowu oni będą się rozkręcać.
Ale to jest mocne w chuj.
Oni się znowu godzinę roz...
To jest mocne w chuj. Wystarczy, wystarczy kurwa, ale Wyobra- wyobraź sobie, że ktoś by wysłał kurwa donata za trzy złote. Rozumiesz, o co chodzi? I by może by się wcelował.
Przed tą osobą...
Ja myślałem, że na trójce to wejdzie.
Przed tą osobą...
Myślałeś, że na trójce wejdzie?
Że przed tą osobą, która wysłała wcześniej.
Tak, no.
Że, że ktoś wysłał pięćset i ty po tej osobie
Ale mocno, ale mocno, to było, mo to było mocno. Komar, gratulacje wygranej. No trafiłeś, no kurwa, traf... Pierdol, ja pierdolę, ale jest moc, ale jest kurwa...
wjechało, co?
Ja pierdolę.
Ale weszło to i siadło fajnie.
Siadło fuj, no.
Także zapraszam na maila kontakt małpa kruszwil kropka
Jest
Kończymy to?
net.
jedna, robimy jeszcze jedną rundę.
Dzisiaj
Robimy jeszcze jedną rundę o pięć koła. Robimy jeszcze jedną rundę o pięć koła, czy nie? Robimy jeszcze jedną rundę o pięć tysięcy, czy nie?
no można byłoby coś takiego zrobić. Dobra, zapisz. Ee...
Nie wiem.
No ciekawe, ciekawe co teraz będzie.
<laughs> Dobre, to jest kurwa dobre. To jest kurwa dobre.
Pandzio!
I teraz pytanie.
Kurde, duża kolejka się ustawiła, wam powiem, donate'ów.
Zobaczysz jeszcze z tej kolejki ktoś wyśle dużo. Ci, co byli w kolejce jeszcze.
Duża kurwa kolejka.
Zapraszam wszystkich, którzy cokolwiek na tym live'ie mają, yy, mają dostać, na mojego maila kontakt małpa kruszwil kropka net z potwierdzeniem. Potwierdzeniem.
Spóźnił się kurwa.
Kurde!
Ojoj.
Ojoj.
Zbigniew!
Ojoj.
Zbigniew!
Ale szkoda go kurwa.
Ale on chyba wysłał... Te... Była tak ogromna kolejka tych donate'ów za trójkę.
Tak, tak była, że wszyscy w tym samym momencie ładowali, rozumiesz?
Kurde.
Każdy ładował.
Zobaczysz, że jeszcze...
Żeby nie było żadnego innego.
Zobaczysz, że jeszcze ktoś wyśle kwotę pięćset złotych po czasie.
Każdy ładował. No trudno, no nie trafił, no. Ale każdy ładował wtedy. Każdy kurwa ładował.
Chyba nie będzie, chyba nie będzie. Nie, nie, nie będzie już.
Rozumiesz, że każdy ładował? Każdy kurwa ładował w tamtym momencie.
Tego nie ogarniesz, nie?
Dobra, robimy jeszcze jedną rundę ostatnią. Dobre jaja, co?
Dobrze, dobrze to siadło. Ludzie...
Ale emocje w chuj, nie? Tu były gru- dużo grubsze emocje niż kurwa na...
No.
Dobra, teraz robimy ten, zobacz.
Za dziesięć złotych minimalnie?
No, bo to za duża kolejka się ustawia. Czy za, za, za pięć?
Nie, za dziesięć, za dziesięć, zrób za dziesięć.
Za dziesięć, bo kurde... W pewnym momencie pod końcówkę była, jest taka kolejka, że zobaczcie, te donaty zostały wysłane e, przed tym, jak ktoś wygrał, nie?
No, szkoda tych ludzi, co po czasie wysłali. No ale to nie jest...
No szkoda, no.
Za, za duża kolejka donate'ów się ustawiła.
Za duża kolejka się zrobiła w pewnym momencie.
Ale kurwa grubo, to było grubo w chuj. To było naprawdę kurwa grube. Dobra, gramy o pięć tysięcy złotych?